To guzik?
Jak nie działa?
No pierdziawa cały czas na mikrofonie jest.
<laughs> To jak ja u siebie na Focusrite.
<laughs> Wiesz, jakby ci to powiedzieć.
To za każdym razem jak guzik nam coś mówi, po prostu.
Tak.
Aha. Ale kozackie.
O Jezu,
Traktor, kur.
No.
panowie, zbliża się wieczór, robi mi się zimno już,
Mhm. Już jest wieczór.
No bo chory jesteś, gościu.
zaczyna mnie katar męczyć. No, tragedia.
Nomć.
Tak bywa.
Ale wiesz co, myślę, że po tych naszych wyścigach będzie ci o wiele lepiej na serduszku.
Rozgrzejesz się.
Tak.
Wiem, guzik, zawsze po tobie jest mi wiele lepiej.
Mam taką nadzieję.
Nie no, ja ciebie guzik to lubię ogólnie.
Jeszcze ten guzik coś tam. Dobra, kolejeczkę trzeba.
Nie, tak teraz szczerze, no guzika lubię akurat.
No tak, ja tak samo.
Nie no, guzik jest spoko.
Taki fajny chłop.
<laughs> Tak, tak.
Chciałbym w sumie tak się spotkać z guzikiem, ale w momencie, w którym nie będzie zobligowany do spotkania z inną grupą.
Ja też. Jedź.
No ale to musicie zrobić jakiś ten, żeby można było podjechać tu.
O shit. Ale wiesz, jak teraz będę bliżej mieszkać już, to będzie łatwiej.
W sumie tak. O! Ty, to na Kraków jakiś ten.
Nomć. To na Kraków do Edenu!
No, Kraków, Kraków.
Tak!
<laughs> O! Ty, guzikowi by się mogło spodobać.
Teraz tam
No, guzikowi mogłem się smolować,
A co on takie imprezy?
Akurat.
tak.
ten jeszcze braciszek mój mieszka sobie już tak na stałe.
Gdzie?
O, w końcu miałbyś gdzie spać wtedy.
A po co on tam mieszka?
No.
No, no, no.
Normalnie.
No. No to wtedy
Nie, no on tam
Ale to
ten.
będzie milion lat podjeżdżał.
podjeżdża, ja dupia z tego.
Ale jechałbyś tam normalnie chociaż dzisiaj, wjedziesz tam?
Jadę tak jak się da.
Ale w ogóle Katowice to jest właśnie zarąbiste miejsce do mieszkania.
No nie, nie sądzę.
Tak w sensie przynajmniej dla takiego, w sensie <clears throat> komunikacyjnie.
Ta.
Bo masz tak, mam, w sensie dla mnie, bo mam na przykład godzinkę 15 do Opola i mam godzinę co 20 minut jeździ autobus, znaczy ten pociąg, który jedzie godzinę do Krakowa.
W ogóle. Raz byłem, nigdy więcej.
To ja szybciej do Rzeszowa dojeżdżam, ty.
No bez kitu. Ja do Krakowa szybciej dojeżdżam.
Ja do Rzeszowa, a nie, mi chwilę.
A ile z Rzeszowa do Krakowa jest? Ile się jedzie?
Skąd?
Z Rzeszowa do Krakowa jest półtorej godzinki.
Z Rzeszowa do Krakowa?
A, no to
Tak.
No, z Przemyśla godzina 45.
szybciej się jedzie z Krakowa, z Katowic do Krakowa. A do Warszawy jeździ Pendolino.
Przemyśla godzina 45.
Nie, z Przemyśla?
O.
Teraz godzinę 10 max jedziesz.
Autem godzina 45 do Krakowa.
A, do Krakowa z Przemyśla.
Tak.
Był taki jeden <laughs> moment.
Był wypad taki. Mhm.
A ile tam jest kilometrów samochodem?
<clears throat> 280 jakieś.
Ale skąd dokąd?
<laughs> I godzina 40.
Duży.
Pamiętasz, czy mówiliśmy, Guzik, wcześniej na temat różnych akcji Sylwestra?
Tak.
Tak, tak.
To słowo dynamicznie jest jedynym pasującym z wtedy.
Tak.
Dzisiaj chłopaki jedziemy spokojnie, chillujemy, Shepard poszedł spać.
No.
Powiem tak. Czasem można byłoby się zastanowić, którym pasem powinno się jechać wtedy.
Ja pamiętam... <laughs> Tak, ja pamiętam to jak dzisiaj, jak się mówiłem z chłopakami, miałem akurat, to były chyba jakieś wakacje, leżę
Jest tylko jeden pas.
Tak, o 19 będziemy.
sobie w łóżeczku i tak było, nie, było takie, no to tam wyjeżdżamy tam z Jarosławy chyba, czy z Przemyśla, już nie pamiętam, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, sobie myślę, to tak na easy, znaczy tylko 2,5 godziny, kurka, rurka, śpię sobie godzinę, nie?
Nie zdążę chłop pospać.
I tak se wstaję, coś tam się krzątam, powoli zaczynam sprzątać, nie? A dzwoni do mnie Hogaty, no będziemy za 5 minut. <laughs> A ja tak, co?
Jechał driver błyskawica.
Już
No.
Także, ale tam, no, betka miała moc.
Ale była tak równiutka dróżka, prościutka, bez ruchu, że... I tu jeszcze wypadek był po drodze przed Krakowem, to jeszcze szybciej byśmy dojechali.
O.
Kto spowodował?
Tak.
Aha.
No bo tam...
Nie wiem, jeszcze tak szybko tam nie dojechaliśmy.
Akurat zjazd do Sheparda, akurat wypadek tam był i droga zablokowana była na chwilę, to jeszcze szybciej
No tak było.
No.
byśmy pewnie byli.
No, ale fajnie, no bo mieliśmy, wiesz, prawie do Sheparda dosłownie, wiesz, tą autostrada, później ta droga dojazdowa jest jeszcze.
Znaczy tam jest bardzo fajny zjazd do mnie. No jest taki, że zjedziesz,
Nuta dobra, leciała całą drogę.
No.
omijasz całe miasto i wjedziesz od razu do mnie i to jest super.
Więc gituwa, gituwa.
To muszę przyznać, to
Ty!
<laughs> Ale pojechał.
był bardzo szybki rajd.
A, jechał.
Co?
Znaczy, ja jak jadę autem, to dużo myślę i dużo się patrzę na boki jakby, że...
Pojechali.
Niby gadam z każdym, ale się skupiam mocno na jeździe.
Sylo właśnie czasem niby rozmawia, ale nie rozmawia. Cześć.
No.
O, siema.
On coś mówi, ale...
Mam tak.
A to w sumie jak zwykle.
A jak całkowicie zamilknę, to już wiadomo, o co chodzi.
<laughs> Były takie momenty.
<laughs>
Tak.
A były. Ale to nie z mojej winy.
Były takie momenty.
Wtedy to jest jak na nagrywkach, wtedy to jest tak samo jak na nagrywkach, jest takie
Kurde no.
Nie, ale piękny też był moment, jak Sylwester mówi, nie no, nie będę jechał już tyle i tyle.
zamknięcie.
<laughs> Dzisiaj na spokojnie.
Po czym dosłownie, tak, po czym 5 sekund później jedzie jeszcze szybciej i tak, ja tak patrzę na niego, tylko on tak już na mnie wie, co ja powiem zaraz.
Co?
Co jak droga pusta?
Co?
To co, świeżak, przejedziemy się dzisiaj.
Nie, bo tam była ta akcja, nie? I dlatego było takie, tak, i było, nie, dobra, już dzisiaj ten, już dzisiaj wszystko okej.
A, z tą lawetą. No.
Po czym 5 sekund później, 5 minut minęło, już Sylo zapomniał o tym.
Nie, ale wtedy się przestraszyłem. Ale wtedy się przestraszyłem. No, chłop wyjechał mi na mój pas, pychając mnie lawetą na drugi pas.
Chłop nie wyprzedził.
Jakby jakieś inne auto jechało, to chłopie.
To by cię nie było z nami tu.
Ale byłby dzwon. Ta jeszcze Toyota, ta nie tylko mnie.
No Hogatego jeszcze
Dwóch innych zawodników jeszcze było ze mną.
<laughs> Siema, mnie też nie.
też. Co? Nie, nie, nie. <laughs> Pomogłem ci, pomogłem ci,
Gnojku!
Ale śmieć jakiś, no.
pomogłem.
Jak można jechać lawetą i się nie patrzeć w lusterko, tylko pakować się na drugi pas, no.
No bo jest większy, pamiętaj.
Bo według niego on nie wymusił pierwszeństwa.
Tak.
No, to chyba guzik jechał tą lawetą.
Według niego on
Sylo, nie!
Ale zwyzywałem go.
nie wymusił.
Ja go rozumiem.
Pozdro!
Strąbiłem go, śmiecia.
O no, on nie podjedzie mi.
<clears throat> Znaczy, kierowcę.
Został strąbiony.
Znaczy, Sylo to jest też ten rodzaj kierowcy, który najpierw.
Zrobił mu trąba bomba.
<laughs>
Ja wyjaśniam ten ciakiem szybko.
<laughs> Właśnie na kamerce było widać, jak to wyglądało strąbienie. Tak.
Co?
<laughs>
Ja pierdzielę.
Jak jedzie tempa dzida i wyjeżdża mi na środek drogi, gdzie ona nie ma prawa wyjechać, no to...
Bomba.
<clears throat>
Nie no, Sylo jest mistrzem ogólnie trąbienia, bo on najpierw trąbi, tak, a później hamuje.
On najpierw trąbi, potem coś robi. Tak.
Później odbija.
O, to tak, no, tak się powinno
Tak.
A jeszcze
robić, tak, tak.
Także...
wiązanka po drodze leci.
Nie, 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 nie.
Tak, jeszcze wiązanka, dokładnie, jeszcze wiązanka musi wlecieć i dopiero wiesz, cokolwiek, akcja.
Tam jest śmieć, cwaniak i
Tak.
Czy pogrozią paluszkiem mu czasami.
inne tego typu. Pod paluszkiem, o.
Tak, i co robisz?
Jak jeździ.
Jak jeździsz?
Co robisz, baranie?
Chłop 3 razy większy od Syla, Sylo, cwaniak, bo ma jeszcze dwóch gości w samochodzie.
<laughs> Sylo tą mikro...
<laughs> Nie no, miał dwóch większych gości w samochodzie, więc...
A kolejny pod prąd mi wyjechał Matizem, jeszcze się pluł coś do mnie. Myślałem, że też ma kopię do mordę. Frajer.
A to nie ta, co później...
To jedna akcja była. Na początku Passat, później Matiz zielony.
<laughs>
Granatowy Passat i zielony Matiz.
O.
Kierunek
Bardzo pamiętał.
<laughs> Zapamiętam kolory.
Kielce wtedy był obrany.
A to ci, na tej wiosce, co
Jeszcze.
Wtedy to dużo akcji było.
mówiłeś.
Shepard tak samo pociągiem dojechać nie mógł, bo tam jakiś łeb przypał.
No. Pamiętam, czekaliśmy na Sheparda.
W Kielcach?
No.
Tak.
Ta, później mi przekopał plecy jeszcze.
Tak, ale wiecie dlaczego w ogóle ja tak sobie jadę? Coś tam chyba czytałem albo słuchałem muzyki, nie pamiętam. I nagle widzę jakieś takie kawałki plastiku gdzieś za tym, za oknem, tak co jest, nie? <laughs> I potem czekam. Moi drodzy państwo, nastąpiła awaria, mianowicie pociąg się prawie wykoleił, albowiem samochód wjechał na trakcję kolejową.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie wiadomo, co teraz będzie. Proszę utrzymać miejsca. No i tak zasiedzieliśmy.
No i Shepard trzymał sobie miejsce.
Tak. I przejechał na jakąś, ale nic się tam temu gościu nie stało, oprócz tego, że go tam przekoziołkowało. Ale tak było takie dziwne, tak popatrzyłem się akurat przez okno i tam jakiś plastik, jakieś szkło.
<laughs> Plastiki se lecą.
Tak co jest, nie? Jakby...
What the shit? <laughs>
No.
O cię, panie. Nie! <laughs> Okej, to było ładne.
Co tu się wydarzyło teraz?
To było ładne w sumie.
O nie.
Ładnie, że skoczył. <clears throat> Panowie, jak się tam
Sylwester.
Jedź, guzik.
zatrzymacie, to nie wiedziecie. Więc... Jak się
Guzik, jedź, nie
Że tutaj?
zatrzymasz, to nie wiedziesz.
zatrzymuj się.
No nie, no.
Jak nie? Pato.
S?
Jak się zatrzymasz.
Ja chyba tylko na pół sekundy puściłem W, co nie?
No i po co puszczałeś?
Shepard.
Nie wiem czemu.
Puściłem. Co ty chcesz ode mnie?
Widzisz, ja to robię. Grałem w farminga, więc wiem co to jazda na krawędzi.
<laughs> No, tam się zawrotne 40 km
W ogóle
Więc
na
zadriftowałem się tam.
wiem, co to zaciąganie pożyczek.
godzinę. No.
Oj, tak, tak. To nigdy w życiu nie miałem żadnej.
No. Sylwester jak tam zaciągnął pożyczkę, to potem ja przez 4 odcinki na nią zarabiałem, potem przychodził po 4, zaciągał nową. No nie.
No chyba se jaja robicie, że tu...
No chyba se jaja robisz, no nie hogaty.
No jechałem na pełnej!
No trzeba było puścić. W.
Ale na pełnej jechałem!
Znaczy F.
Zatrzymało mnie tam.
O
Tak jakby
Jedziemy w duszku.
kurde.
ten motorek tak nie oddaje tej na tym przejeździe.
No.
Ale
Jaki
W
Jedziemy w duszku.
motorek?
dupę jeża, no.
motorek teraz, no.
Motorek.
Bati. Ale prędkości
Srati tati.
Mati?
brakuje tutaj.
Bati srati tati. E ty!
No nie, no.
Przejechał cię guzik?
O, ale drill
Jak koło się odrywa przy końcu.
Nie wiedziesz.
No właśnie, jak to zrobić, kurde, Felek?
No, trzeba się ustawić to.
W dupę jeża.
W dupę jeża!
Idę się rozpędzę trochę.
A, dobra, już wiem jak.
Srati tati.
O kurde, felek, nie wyszło.
Typowe coś, tekstik.
To jak tam jeszcze raz? Jak tam strąbił?
<clears throat>
Czekaj.
Jak tam strąbił?
Najszybciej.
No
Co?
W samym końcu wypadłem.
o, jedzie tutaj właśnie, o.
Co to było? <laughs> Jakieś UFO się tam chciało z nami skomunikować, czy
Siema.
No bo skupiam się teraz mocno i dalej wypadłem przy samym końcu.
co?
Kur...
Czebele mole.
Ty, co ja zrobiłem? Jakiś taki wypad.
Gówno kurcze pieczone.
Gówno. Jak jeździcie? Na kontrolu?
Ty Porsche teraz gra.
Na shifcie?
No właśnie, chyba na shifcie bardziej.
No właśnie nie wiem, jak tu jechać. O ty, na shifcie to działa.
No.
Ale jak go zarzuca tutaj po wyjeździe.
Ojcie, kur...
O kurcze.
Ocie, panie.
Kurde, ale tego shifta w ogóle nie można puszczać chyba. A chociaż no, trzeba wiedzieć kiedy,
Można, się trzeba, bo cię wyrzuci. O! Dobra. <laughs> Spadłem na furę.
Ej, też chyba tak samo. <laughs> Dobra, koks.
Dobra, udało się.
Oddało.
O, ja tutaj...
Co?
Strzał.
Ale że shiftem?
No widzę.
Ta.
Ta, shiftem, a później kontrolem zrobiłem. <clears throat>
Strzał. <laughs>
Bomba na banie.
Kończymy balet.
<laughs>
<laughs> Jadę, jadę Jaguarem, a z jubilerskiego wybiega dwóch gości
A, w ten sposób, dobra. O kurde, no i...
Na dwóch chłopów.
z klamką.
I karabiny
Tak.
Długość na pełnym speedzie.
Wiecie, prawie mnie rozstrzelali. Wiecie jak to działa.
W Stanach tak... A czekaj chwila, stop.
Wiecie jak to jest.
W czym? Gdzie?
Wiecie jak to jest.
Cześć, guzik. Kurde bele, guzik!
Co? Ja sobie jadę, tak?
Chciałeś guzik mieć wesele, wyszło tylko
W.
Kurde bele.
guzik!
O.
<laughs> Guzik.
O.
<coughs> Na guzika wesele będzie mocne.
Ty, gdzie ty jesteś, Sylo?
<laughs>
Ty jechałeś za mną.
No i już nie jadę, bo spadłem na tych kółkach.
Jak ty spadłeś na kółkę, jak tam nie było gdzie spaść w ogóle?
Nie mogę doskoczyć.
Kurde bele mole.
No.
Okej. No.
A co, nawaliście na moim weselu, Sylo?
Jak zaprosisz, to owszem.
Dobra.
O,
<laughs>
Owszem.
zaprosisz właśnie na wesele?
No prosto, że tak.
A i owszem.
Tak, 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 teraz tak mówisz. Będziemy rozliczać później, jak będzie wesele.
Ja koperty
Jak
Się zaprosi.
składuję już.
zobaczymy <laughs> zdjęcie, <clears throat> to wtedy stinky cheese.
Wtedy... Tak, tak, jo, wtedy pójdą ciężkie działa.
Aha. <laughs>
Będzie.
No co, no co? Ja się hajta, no. Evron.
<laughs>
Nie o to chodzi!
Może Evrona zobaczymy w końcu.
A, tak! Ale tam wiesz, ale będzie Evron na tym, na weselu, a nas nie będzie nawet, no.
I co? Ale będziemy widzieli fotę Evrona.
Tak, tak. <clears throat>
Będziesz wiedział, jak wygląda.
Dobra, panowie.
A wiadomo przecież chyba jak wygląda.
Ja wiem.
No był u Izaka przecież kiedyś.
No.
<laughs> To też niedawno.
Był.
U Lecha był.
Nie, u Lecha, u Izaka.
Ale on na Facebooku sobie normalnie ma fotę przecież.
A myślisz, że ktoś w ogóle daje walenie o takie rzeczy?
Myślę, że my to wiemy.
Nie wiem, no nie wiem, bo i syno to sylo, znowu syno.
Okej. To nie jesteś na tym TeamSpeaku. Aha, przepraszam.
Jest.
Oh, wait.
<laughs>
No w ogóle nie jesteś na TeamSpeaku.
Bo guzik Discorda używał.
Zazwyczaj.
Mi Discord nie działa.
Jak nie działa?
Wiemy, Sylo, powiedziałeś.
To guzik?
Jak nie działa?
No pierdziawa cały czas na mikrofonie jest.
<laughs> To jak ja u siebie na Focusrite.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, jakby ci to powiedzieć?
<laughs>
To za każdym razem jak guzik nam coś mówi, po prostu.
Tak.
Aha, aha.
Nie no, przepraszam, że taki żarcik szybki.
Ale żeś Pietrek teraz...
Taki szybki żarcik, no taki
No, zmroziło, tak. No, tak jakby tak.
Aż mi smarki w nosie przemalowało.
szybciutki po prostu. No i prawidłowo.
Freeze, bo ma...
Taki.
Szybciej wyzdrowieje może.
<laughs>
Teraz mi się taki jeden post na Facebooku przypomniał z self-made'em.
<laughs>
<laughs> Self-made'em.
LP to gracz w tego, w League of Legends.
Stary, ja powiedziałem więcej razy słowo Evron dzisiaj, jak odkąd guzik przyszedł, niż kiedykolwiek w życiu powiedziałem, więc...
Ja się nie prosiłem.
Naprawdę.
Ale my prosiliśmy. <laughs>
Kto prosił?
Ale ty chłopie, z tobą się kojarzy zawsze, więc no.
A ty jechałbyś normalnie tutaj, a nie.
Jak mi się kojarzy?
Dinky, Cheesy, te sprawy.
Nie, mi się guzik z Rezim jeszcze kojarzy.
Aha,
No i jeszcze z kilkoma innymi osobami.
Już się nie kojarzy z Rezim
No.
super, szkoda,
niestety.
<laughs>
że
Właśnie, ej, właśnie, czemu ty nie pojechałeś z nimi do Włoch? Jak to jest?
Nie wzięli go, co? Tak samo jak nas na wesele nie zaprasi.
Jak? Ja nie wiem, kto najgorzej teraz, o kim wy mówicie, jak kto pojechał do Włoch.
Thundercloud.
No Rezi.
Rezi.
Z Thunder Tref.
A, myślałem, że inni.
Z siostrą pojechał, no.
Ej, ale tak mówiłem dużo raz, ta siostra jest tak wysoka.
<laughs>
Jezus Maria.
No. Też ją widziałem
No jest, jest, jest.
O.
No.
Ale...
praktycznie, wiedziałem, że jest giga potężna. Ale
Tam wszyscy są wysocy.
No z 1,90 m ma jak nic. Co?
Ile?
No z 1,90 m wydaje mi
więcej ma Shepard.
Nie,
się.
No, no. Ale
90 chyba,
Uuu.
Rezi też jest wysoki.
nie wiem.
Tak?
Rezi tak, to wiem, wiem.
Rezi jest bardzo wysoki.
1,90 m?
No Rezi tak, ale ona nie wiem, czy ma 1,90 m.
No i mamy to. Wow. 85 lekko.
A ile mają?
No 85 tak.
No w każdym razie na pewno wyższa od nas wszystkich.
No ta, to ta, to ta.
<laughs>
A to tak, to tak. Nawet jakby mi guzik na barana stanął, to może i też.
Ale spoko jest.
Niewiele by się tam zmieniło.
Mega spoko osobą się wydaje.
<laughs>
<laughs> Nie, ona jest spoko, tak.
I do pogadania i z wyglądu.
Dzięki, że wjechałeś, Hogaty. Naprawdę bardzo mi miło, że wjechałeś.
A przepraszam, myślałem, że jesteś za mną. Ej, naprawdę, sorki.
Dzięki, Hogaty. No, nice.
Hogaty myślał, weź w ogóle.
Hogaty, no w sumie zapomniałem.
<clears throat> No tak.
Także przepraszam, drodzy widzowie. Pomyślał za dużo o Wiktorii Reziowej se pomyślał i...
Może się zdarzyć czasem. Tak.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.